Pan Jezus się rodzi, po kolędzie chodzi, a nam kolędnikom zaśpiewać się godzi, a nam kolędnikom zaśpiewać się godzi. Gdzie państwo mieszkacie, z nieba pokój macie. Co nam dziś dobrego za kolędę dacie? Co nam dziś dobrego za kolędę dacie? Pobłogosław Boże, stajni i w oborze, stajni i w spiżarni, w komorze, w szafarni, w stajni i w spiżarni, w komorze, w szafarni. Pobłogosław Boże z wysokiego nieba, a nam kolędnikom pieniędzy dać trzeba, a nam kolędnikom pieniędzy dać trzeba. Pobłogosław Boże z nieba wysokiego, a nam kolędnikom 1,5 złotego, a nam kolędnikom 1,5 złotego.
Żeby wam się darzyło i mnożyło, i w stodole, i w łoborze, i żeby było w każdym kątku po dziesiątku, a na piecu to z dziesięcioro, żeby było sporo. Dej wam Boże.